Tlenek węgla jest gazem silnie trującym, bezwonnym i bezbarwnym. Jest lżejszy od powietrza, dlatego łatwo się z nim miesza i rozprzestrzenia. Straż pożarna prowadzi różnego rodzaju działania mające na celu uwrażliwienie mieszkańców Kalisza na problem z tlenkiem węgla.
Tutaj u nas w straży są także otwarte strażnice raz w miesiącu. Tutaj na tych otwartych strażnicach jest jedno z takich elementów przedstawianych, to jest zagrożenia związane z występowaniem tego tlenku węgla, a także zabezpieczenie mieszkańców przed zatruciem tym gazem.
Gaz ten powstaje w wyniku niepełnego spalania takich paliw jak drewno, benzyna, gaz, ropa, nafta, węgiel, które spowodowane jest brakiem odpowiedniej ilości tlenu niezbędnego do pełnego spalenia wymienionych substancji.
Jeżeli chodzi o wykrywanie, to no takim najlepszym urządzeniem to są czujki tlenku węgla, które zakupuje się w sklepach, montuje się bezpośrednio w pomieszczeniach, w pomieszczeniach zgodnie z instrukcją, gdzieś na wysokości, przypomnę, jest to gaz lżejszy od powietrza, on unosi się tutaj gdzieś przy suficie, krąży.
Niebezpieczeństwo zaczadzenia wynika z faktu, że tlenek węgla jest gazem niewyczuwalnym dla człowieka. Dostaje się do organizmu przez układ oddechowy, a następnie jest wchłaniany do krwiobiegu, blokując dopływ tlenu do organizmu. Narażamy się na zatrucie czadem poprzez przebywanie w zbyt uszczelnionych pomieszczeniach.
Jeżeli chodzi o brak tego powietrza, no to związane jest z uszczelnianiem, z nadmiernym uszczelnianiem kratek wentylacyjnych i powiedzmy tych otworów w drzwiach, tak jak to jest w łazienkach, gdzie tam mamy zlokaliz- ulokowane tak zwane piece typu Junkers. No tam takich przypadków odnotowujemy najwięcej.
W tym roku Kaliska Straż Pożarna musiała interweniować już trzydzieści sześć razy w związku z wykryciem tlenku węgla. Dziewięć osób było poszkodowanych, na szczęście nikt nie stracił życia.